Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jest aseczeQ Mówi z nową ekipką. aseczeQ Mówi, chodźcie wszyscy na łódkę. I jest fajnie. A no właśnie, jeszcze miałem wasze niki przeczytać. Jest ze mną Tiger iOS, Subaru 216879, Bartcox XD, Koper Kasper i Damian podłoga XD, podłoga LOL. Dobra, na łódeczkę wszyscy, aseczeQ mówi. No szybciej, szybciej. Dobra. O, aseczeQ mówi, daj mi kałacha, dzięki. aseczeQ mówi, stać bez ruchu. Stać bez ruchu. aseczeQ mówi, przełączyć, no włączyć, no pistolet, lol, nie umiem się wysłowić. Nie masz pistoletu? O nie, możesz go podnieść, aseczeQ mówi. aseczeQ mówi, chodźcie za mną. Chwila, tylko to chciałem przełączyć, okej. Chodźcie wszyscy, zatrzymać się. No, nie było aseczeQ mówi. Nie było aseczeQ mówi przy zatrzymać się. Gościu. Dobra. aseczeQ mówi, chodźcie na Xa. Kurde, jak jest mało osób, to aseczeQ mówi trwa krótko, bo szybko was zabiją, ale jest więcej powtórzeń. Na Xa. aseczeQ mówi, macie stać na Xu. No to zaraz będzie hide and seek po tym. Po aseczeQ mówi. Dobra. Nie ruszać się, aseczeQ mówi. Jejku, ale idealnie. Dobra, poczekajcie. Teraz sprawdzimy, kto ma większego aim assista. Dobra, podskoczyć. Kucnąć. Dobra, podskoczyć. Kucnąć. Upsik. Kto wygrał? To nie ja, SF znowu wygrał. Jak to się stało? Dobra, bierzemy sobie jakąś broń nową. Tym razem może coś nowego, czym nie grałem za dużo. A tego mam ładnego skina, to sobie nim zagram. Dobra, jeszcze do duali, żeby miał ten sam skin. Ale spoko to wygląda. Chodźcie na łódkę teraz wszyscy.
Nie była aseczeQ Mówi, uciekajcie! Dobra. Ale drugi raz to zrobiłem. Aseczeq mówi wstań. Aseczeq mówi kucnij. Wstań. Kucnij. <laughs> Dobra, nie da się kucnąć jak już. Dobra. Aseczeq mówi chodźcie na B. I ustawcie się w jednej linii pod tą ścianą z oknami. Ustawiać się w linii, bo jak nie zaraz zabiję, pod tamtą ścianą z oknami. Aseczeq mówi ustawić się pod ścianą. Dobra, ustawieni. Teraz wyciągnąć się nóż. Wyciągnąć pistolet. Podskoczyć. Walka na noże. Haha, nie możecie się zabić, bo jesteście w jednej drużynie. Dobra, żartowałem. Na kogo z was teraz celuję, niech wstanie. Haha, stoisz już. Dobra, ej, nie mam pomysłów. Dobra, chodźcie za mną. Oj, ktoś tutaj chciał pójść za mną. Damian, niestety tym razem nie wyszło. Jak on ciągle wygrywa? Halo. Bo on już ma wprawę po wczorajszym odcineczku. Po pierwszym odcineczku z tego, dobra. Zaplątanie w czasoprzestrzeni. Może kiedyś zrozumiecie. Dobra, teraz będą trudne, że teraz każdy ma przeżyć. Teraz każdy ma przeżyć, żebyście to wygrali. Dobra. Aseczeq mówi, chodźcie na most nad łódką. I stańcie pod samochodzikiem wszyscy, Aseczeq mówi. Pod samochodzikiem. Dobra. I wywaliło mnie, więc poczekajcie chwilę. I teraz muszę poprawić sobie. Ok. Wstać. Wszyscy mają wstać, Aseczeq mówi. Masz wstać. 3, 2, 1, giniesz. Subaru. Flipa zrobiłem bronią. Brawo, gratuluję. O, czemu masz dwie? Nieważne. Dobra. Czy da się kałacha do wody wywalić? Nie. Więc teraz.
Super, gratuluję. Więc teraz aseczeQ mówi nie ruszać się. Kurde, na granat mi źle poleciał. Dobra, aseczeQ mówi chodźcie za mną. No właśnie, nie strzelajcie, nie strzelajcie. Chodźcie, wszyscy chodźcie. W rączkach macie mieć noże. Nie strzelać do mnie. Dobra, pod ścianę wszyscy, aseczeQ mówi, pod tą ścianę. Jak ja nejdami nie umiem rzucać. Dobra, chwileczkę, nie ruszać się. Uciekać, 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 uciekać. A, uciekałeś, nie było, aseczeQ mówi. Dobra. Brawo, gratuluję, to nie ja SF. Może uda ci się znowu wygrać. aseczeQ mówi, wejdźcie do tego. Wejdźcie tu do środka. Do samego środka. Dobra, ktoś tutaj wchodzić nie umie. Bartek, przykro mi, następnym razem naucz się tu wchodzić. Dobra. Ej, dobra, bo wyjdzie, że sam nie umiem. Ej, halo. Ej, powinno się dać. Kurde, miałem... A nie, bobra, bo wy możecie przez siebie przenikać, a ja przez was nie mogę. Więc dlatego ja tu wejść nie mogę, co nie? Załóżmy, że dlatego... O, widzicie? Jednak nie. Ej, albo jednak tak. Dobra, chwilę. Dajcie mi tu wejść. Dobra. I kto wygrał? To nie... Dlaczego? Dlaczego? On ma farta jak nie wiem co. Dobra. Lecimy teraz wszyscy na bombsite A, bo tam jeszcze nie było. A chcemy poznać całą mapę. Teraz musimy zrobić, żeby to nie ja SF przegrał. 20% baterii mam, więc kończymy to i idę ładować telefon. Dobra, nie było Simon. Nie było Simon? Co nie było Simon? Było aseczeQ, no właśnie. Dobra, na bombsite wszyscy. Ktoś jest z tyłu? Nie ma z tyłu. Dobra. aseczeQ mówi, nie mam internetu. aseczeQ mówi, każdy wskakuje na to auto z niebieską tą. Właśnie jak ten typek.
Ej, dobra. Na auto. Na auto się tak o wskakuje. W sensie, tak o się wskakuje na auto. Ej, no. Jestem za gruby. Dobra. aseczeQ mówi, stójcie tam. A ty, co nie wskoczyłeś, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra, podskocz. Podskoczcie. Weźcie, odsuńcie się ci, co nie skoczyli. Nie była aseczeQ mówi. A ty skoczyłeś. Gdzie jest ten, co skoczył? Tu jesteś ten. Nie, przepraszam. O nie, Damian, czemu? Dobra, i teraz wy w dwójkę zostaliście. Niech jeden z was podniesie tą M4. aseczeQ mówi. Podnieście tą M4. I strzel we mnie, strzel we mnie. Strzel we mnie. Dobra, to ty na dachu może. Strzel we mnie. Podnieś tego kałacha i strzel we mnie. Podniosłeś kałacha, nie była aseczeQ mówi. Jest! Nie wygrał to! Jest! Dobrze. Tiger iOS wygrał. Dobrze. Udało nam się to zrobić. Udało nam się to zrobić. Dobra. Ostatnia teraz rundka. Lecimy ostatnią rundkę. Ja biorę HK 417. Zapas nade'ów. I teraz chodźcie wszyscy na spawna CT. Chodźcie wszyscy na spawna CT. aseczeQ mówi oczywiście. I ustawcie się w równym rządku. Jak tam przyjdę, w dwuszeregu, w dwuszeregu. W dwuszeregu. Każdy powinien mieć swoją parę. Przy ścianie, przy tej ścianie. W dwuszeregu. Czemu was pięciu jest? Halo, gdzie jeden uciekł? Nie, pięciu was jest. Co jest? Co? Dobra. Nie masz pary, przykro mi. O, idealnie! Idealnie, dobra. Stańcie za sobą. Nie, bo na tym znaczku dziwnie to ten. Dziwnie to wygląda, dobra. aseczeQ mówi, kto podniesie tego kałacha, przeżyje. Gratuluję, przeżyłeś. Dobra. Gdzie jest mój haka? Dobra. aseczeQ mówi, stańcie obok drzewa.
Po co mi dajesz tego? O dobra, masz ładniejszego skina. Nie, mój skin jest lepszy. Cicho, za to, że mi dajesz bronię, nie żyjesz. Damian XD, bo mnie denerwujesz. Dobra, i nie byłeś obok drzewa, w sensie byłeś daleko od drzewa. Dobra, skoczyć. Dobra, odpuszczę wam, bo nie chcę was pozabijać. Dobra. Kto ma tą samą kosę co ja? Ty masz tą samą kosę co ja. Chodź do przodu. Nie powiedziałem, aseczeQ mówi. Dobra. Dobra, trudno. Damian, to następnym razem trzymaj w ekwipunku. Macie te same noże, więc jak macie te same noże, ale ty masz kask, okej, ty masz kask, a ty nie masz kasku. Dobra. Chodź za mną, ziomeczku, co ma kask. O, brawo. Dobra, aseczeQ mówi, chodźcie na niebieskie autko i kończymy już powoli. Kto wygra ten pojedynek? Czy Tiger iOS, czy Sabururu? No to bliskie niebieskie autko, nie tam daleko. Chodź tutaj, aseczeQ mówi. Dobra, będzie ostatnia runda jeszcze. Wskakiwać, powinno się dać. A jak się nie da, to trudno. Nie no, powinno... Co? Dobra, nie da się, nieważne. Ojejku, zabiłem kogoś nożem. Dobra, my Tiger iOS wygrał, gratuluję. Dobra, lecimy z ostatnią rundą i zapraszam wszystkich od razu na most. Dobra, Sagururu, teraz ty wygrywasz. W sensie Sabuaru. Dobra, chodźcie wszyscy na most, który jest przy spawnie terrorystów. aseczeQ mówi oczywiście. To będzie ostatni ginie, już od razu mówię, więc śpieszcie się. O, tutaj ktoś pierwszy jest, gratuluję, gratuluję, no idź. Dobra, dwie osoby na razie, trzy. Oj, ty byłeś ostatni, przykro mi. Damianek, Damianek. O, ale mi fajne uratio przyniosłeś. Uratio, co jest? To jest AUG. Dobra. aseczeQ mówi nie ruszać się. Ziomku, co trzyma broń, puść tą broń. Przełącz na nóż. aseczeQ mówi, każdy jak ma broń, to ją bierze do łapki.
Czemu nie? Nie masz broni? Okej, to masz. Weź ją do łapki. A dobra, automatycznie ci się... Dobra. Brawo, brawo, +1, dobra. Bo podniosła ci się automatycznie, a nie było aseczeQ Mówi, więc ten. Wy macie... Ej, ty masz tego samego skina do USPA, co on do M4. To chodźcie tutaj razem, aseczeQ Mówi. Chodźcie tutaj razem. A wy bierzecie noże do łapki, aseczeQ Mówi. I chodźcie za mną, aseczeQ Mówi. Jejku. Czasami się zapomina to powiedzieć i wychodzi. Dobra. Stańcie tutaj, o. AseczeQ Mówi. Ojejku, przepraszam. To drugiego też... Dobra, nie walnę już drugiego. Wstańcie, nie kucnijcie. Chcesz umrzeć? Lol. Dobra. Aseczeq Mówi, ci drudzy. Czemu kucnąłeś? Czemu kucnąłeś? Teraz dostaniesz z pistoleciku po nóżce. Ile dostajesz obrażeń? Punktów zdrowia ile ci zabrało? Okej. O, Tiger to jest, dobra. Ty drugi, ile ci zabrało to obrażeń? Okej. Więc chodźcie za mną. Aseczeq mówi, chodźcie za mną. A ci drudzy, aseczeQ mówi, nie idźcie za mną. Co by tu zrobić? Dobra. Aseczeq mówi, nie ruszać się. Podskoczcie wszyscy. Ojej, oj. Nie było, aseczeQ mówi, a ty podskoczyłeś. Niestety. Niestety, to nie ja. Widzisz, nieładnie tak wygrywać. Dzięki za... Chodź do reszty, chodź do reszty. No dobra, przeżyjesz. Aseczeq mówi, wracaj. Aseczeq mówi, chodź do mnie. Tam, co jest daleko. Aseczeq mówi, nie celuj do mnie i stój, bo zaraz dostaniesz znowu. Aseczeq mówi, ty idź do tego auta, ty idź do tego auta, oj sorry, i ty idź do tego. Ty, czemu się nie ruszasz? O dobra. Nie wiem, ja chcę... Dobra. Poczekajcie. Podskoczcie. Kucnijcie.
Co ty trzymasz w ręce? Ojejku, nóż, dobra. Okej, <laughs> masz mało HP, każdy ma chyba mało HP. Więc ten granat zdecyduje, kto wygra. Uciekać od niego, aseczeQ mówi. No niestety Bartek nie zdążył uciec. Dobra, więc jesteście w dwójkę. Jesteście ostatnią parą. Więc jest Tiger iOS i Sabrurururu. Więc walnąłeś. Wiem, Bartek, niechcący. Chodźcie za mną, aseczeQ mówi. I kończymy to. Kończymy to. Dobra. Kto rozbroi bombę, wygrywa. Ojejku, przegrałeś. Subaru niestety Tiger iOS został lepszy. Wielkie dzięki za oglądanie. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole. Wbijajcie na Discorda, żeby zostać, żeby być na następnym odcinku. 20 minut filmu już zostało. Mam nadzieję, że to ogląda jedna osoba przynajmniej do końca oglądnęła. Więc wielkie dzięki i pa pa.